Apartament full wypas. Bez. Na elektromagnes drzwi. O. Ej, jest woda? O kurwa, pitbull. Siema, jest woda? O kurwa, Hakenkreuz jakiś. Spoko. Idziemy zobaczyć do kuchni, co piści. Kurwa, widzę, że... O. Widzę, że ma zajebistą kuchnię na wymiar. Ma też, kurwa. Spoko, fajny zapach jest. Grota solna jak skurwesyn, Kasia. Patrz. Ty chcesz taką lampę, pa. Tu może sobie świeczki. To jest od Drakuli lampa. Ej. Uwa, spierdal. O. Nie dołuj się. Jakoś damy radę. Spoko, kurwa. Zajebiście. Te książki czytaj, zaczytany. Spoko, kurwa. Czeka jeszcze łazienka full wypas. Kurwa. Wow. Wow, to jest to. Zajebiście. O. Ty, on się persilem myje. Widziasz to? Się myje persilem, patrz.
To będzie świetnie.
Spoko.